Chwała Bogu. Dzięki Bogu, tak jak bracia mówili, tak se Bogu dziękowałem w duchu, że dzięki łasce Bożej już prawie 10 lat biegnę za Panem Jezusem Chrystusem i chwała Panu Bogu za to i Panu Jezusowi Chrystusowi. Wiecie, ciężko się śpi, gdy się biegnie. Naprawdę, gdy się naprawdę biegnie, to ciężko się śpi, ciężko zasnąć. I w 9. rozdziale Ewangelii Łukasza Pan Jezus tutaj bardzo potężne takie ostrzeżenie mówi do każdego z nas i gdy wyruszyłem za Panem Jezusem, też i do mnie powiedział, 9 rozdział, 61 werset Ewangelii Łukasza. Powiedział też inny: pójdę za Tobą, Panie, pierwej jednak pozwól mi pożegnać się z tymi, którzy są w domu moim. A Jezus rzekł do niego: żaden, który przyłoży rękę do pługa i ogląda się wstecz, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Niech Pan Jezus pomoże właśnie nigdy się nie oglądać, gdy przyłożyliśmy już rękę raz na zawsze do tego pługa, byśmy wytrwali do końca w tym biegu, ramię w ramię, byśmy biegli za Panem Jezusem Chrystusem. Czytamy w 14 rozdziale Ewangelii Jana, już nie otwierajcie, w 6 wersecie Pan Jezus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem, nikt nie przychodzi do Ojca, tylko przeze mnie. Na tej drodze są doświadczenia, są próby, widzimy, jak te burze, to wszystko szaleje, ale są też przepiękne, wspaniałe Boże obietnice. W 91 psalmie od 5 wersetu. Nie ulękniesz się strachu nocnego, ani strzały lecącej za dnia, ani zarazy, która grasuje w ciemności, ani moru, który poraża w południe, chociaż padnie u boku Twego 1000, a 10 000 po prawicy Twojej, Ciebie to jednak nie dotknie. Owszem, na własne oczy ujrzysz i będziesz oglądał odpłatę na bezbożnych, dlatego że Pan jest ucieczką Twoją, Najwyższego zaś uczyniłeś ostoją swoją. Nie dosięgnie Cię nic złego i plaga nie zbliży się do namiotu Twego. Chwała Panu Bogu, biegnijmy naprawdę, mamy obietnicę, mamy Pana Jezusa Chrystusa. Są te burze, te nawałnice. Wiecie, kiedyś słyszałem, bodajże nawet jest nagrane na naszej stronie, są pewny rodzaj krabów, one się nazywają pustelniki, te kraby, i one w bardzo mocnych takich wodach żyją, w bardzo takich burzliwych, zaraz niedaleko przy brzegu, przy brzegach żyją w skalistych miejscach i bardzo tam walczą. I ci naukowcy oglądali je, że naprawdę są takie umięśnione te kraby, pustelniki, walczą cały czas, żeby nie były rozbite, przez te skały, te fale uderzają w nich cały czas i one walczą dzień i noc, naprawdę prawie nie mają wytchnienia. Na chwilę trochę te morze czy ocean się uspokaja, ale są też inne, te same Tylko że one se dały już spokój, one odeszły na spokojniejsze wody i gdy naukowcy się przyjrzeli tym innym krabom, to po roku czy po dwóch one po prostu do niczego już się nie nadają, tylko do egzystencji. Odpuściły sobie tą walkę, odpuściły sobie te doświadczenia i to wszystko. Z boku można by było pomyśleć, że one lepiej mają, przecież te walczą dzień i noc, cały czas walczą, zmagają się w tych doświadczeniach, w tych próbach, ale tamte, które na spokojniejszych wodach, one są tylko, żeby coś zjeść, do takiej marnej egzystencji są tylko zdolne, a tamte cały czas nabierają siły, coraz silniejsze są i te mięśnie coraz większe, te kraby pokazywali, coraz większe one wyglądają i zwyciężają. Zwyciężajmy naprawdę w tych doświadczeniach, w tych próbach, nie odchodźmy na spokojniejsze wody, żeby sobie odpocząć. Jak już zaczęliśmy bieg za Panem Jezusem Chrystusem, tak wytrwajmy każdy z nas, a nagroda jest wspaniała, cudowna. Bóg Ojciec na nas czeka. Niech Pan Bóg pomoże nam zwyciężyć w tym wspaniałym, cudownym biegu. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.